Tempo.
Он реально стреляет.
А, прикольно. Где фиолетовый? А, ладно. Ого!
Ебать.
Idę do kibla od rana jak zawsze, a z kibla wychodzi jakaś wielka głowa. Szyja długa, jakbym widział żyrafę, rozglądam się i myślę, gdzie tu się schować. Nagle wychodzi typ z kamerą. Mówi, że zaczęła się wojna. Ja z niedowierzaniem wyglądam za okna, a tam już rozbrajana jest bomba. Gigantyczne głowy jeżdżące na kiblach świecą laserami, bo chcą wojny z nami.
Pokoju. Na Prisonowi też szkołę.
Muszę ubić ich, a nie się wciąż ukrywać, choć się boję tam iść, bo są trochę straszni.
W tym odcinku mam dla was coś totalnie nowego.
Proszę Państwa, Skibidi Toilet opanował świat.
O. Zajebiście.
Zapraszam do zabawy!
No może.
Skibidi Toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę.
Tak bardzo dobrze.
Pomaga mi kameraman, lecimy ratować ziemię. Jesteśmy niepokonani.
Spoko.
Tę wojnę już wygrywamy.
Zaraz zobaczymy, czy to wpadniesz, czy jakiś szczur czy...
Pełno komplikacji i zwrotów akcji, my dalej stoimy tu dzielnie, by walczyć. Chodźcie do nas niedowiedzonych ludzi, jeżeli są z was takie serio kozaki. Może są wściekli, może są straszni, ale to tylko stwory z ubikacji. Wystarczy, że podejdziesz ich od tyłu, naciśniesz na spuszkę i koniec tej bajki. Jestem dzisiaj w formie, wychodzę na bitwę i jak origami się składają sami. Będziemy się śmiać, że goniły nas kible, gdy ich pokonamy, a tak będzie stary. Skibidi Toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę. Pomaga mi kameraman, lecimy ratować ziemię. Jesteśmy niepokonani. Tę wojnę już wygrywamy. Zapraszam do zabawy. Skibidi Toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę. Pomaga mi kameraman, lecimy ratować ziemię. Jesteśmy niepokonani. Tę wojnę już wygrywamy.
Pierdolę tego C S a. Sami cheaterzy, kurwa, pierdoleni. No kurwa!